Pani Eleonoro, 80 lat temu, 14 czerwca 1940 roku, pociąg, w którym pani ojciec wraz z 728 uwięzionymi przybył na stację, która wówczas nazywała się Auschwitz i tego samego dnia został numerem 77.
Wyjątkowy dzień i wyjątkowa sytuacja.
Tak, pandemia.
Pandemia troszeczkę zmieniła nasze plany, ale znajdujemy się dzisiaj w budynku, w którym być może mój tato stoczył jedną ze swoich zwycięskich obozowych walk bokserskich. Jest to miejsce również, z którego jego kolega obozowy, pan Kazimierz Albin, uciekł, więc to wszystko jest to bardzo...
Tak, emocje, a za chwilę koncert zespołu Besides.
Tak, znam muzykę, znam motywację zespołu, którzy tworzyli te utwory. Słuchałam tego w domu i powiem, że wywarło na mnie to kolosalne wrażenie. Jest to wspaniała muzyka, poruszająca. Mnie bardzo poruszyła do głębi. Wręcz rozpłakałam się słuchając tej muzyki. Na tej płycie w pierwszym utworze Ich bin wieder da, który nawiązuje w całości do pierwszego transportu, do tych 728 Polaków, w tym mojego ojca, którzy przybyli tutaj do Oświęcimia. W tle tej muzyki słyszymy komunikat archiwalny na dworcu w Krakowie, który informuje więźniów, nie tylko więźniów, o zajęciu Paryża przez wojska niemieckie.
No tak, ale pani ojciec w swoich wspomnieniach spisanych odręcznie, na podstawie których zresztą, z tego co wiem, pani napisała swoją książkę, tego akurat momentu nie wspomina.
Tak, napisałam książkę i mam nadzieję, że tego roku na jesieni zostanie wydana. Na tej podstawie powstał również film Mistrz, który również będzie jesienią tego roku na polskich ekranach. Wracając do drugiej części pytania, tak, mój tato nie wspominał w swoim pamiętniku, we swoich wspomnieniach o Krakowie, akurat o tym komunikacie, ale Jego koledzy, którzy u nas bywali w domu, w tym również pan Kazimierz Albin, już tak.
Z tego co wiem, to był bardzo emocjonalny moment dla nich.
Tak, oczywiście był to moment, który oni bardzo przeżywali, często opowiadali, często powracali do tych wspomnień. I jest to pokazanie tutaj, zespół wspaniale utrafił w te momenty, które takie są pełne grozy, smutku, tragedii tych ludzi, którzy liczyli na być może szybkie zobaczenie swoich rodzin. Nie było im to dane, a poza tym nie wiedzieli naprawdę, w jakim piekle się znajdują i co ich tutaj czeka.
A tytuł płyty Bystanders.
Mój tato był w epicentrum tych wszystkich zdarzeń tutaj. Był żywą historią. Opowiadał, kultywował wspomnienia swoje i swoich kolegów o obozie. Bardzo, bardzo to przeżywał. Ja też byłam częścią tych wspomnień i proszę mi wierzyć, że nasze życie rodzinne i opowieści taty o Auschwitz, o jego kolegach, o tych, których znał i o tych, których nie znał, zdominowały nasze życie absolutnie.
Zespół nazwał to apokalipsą XX wieku. Czy pani zgadza się z tym określeniem?
Zgadzam się z tym określeniem. Jest to wspaniale dobrane motto, można powiedzieć, zespołu, które właśnie ukazuje tą apokalipsę XX wieku.
Ale płyta też nawiązuje do mieszkańców okolicznych ziem, którzy nie tylko i wyłącznie byli biernymi świadkami, widzami tej apokalipsy. Byli wśród nich też ci, którzy z narażeniem życia pomagali uwięzionym za drutami.
Tak, oczywiście i mój tato również z ich strony doznał dużej pomocy. W naszym archiwum domowym znajduje się gryp spisany przez tatę z obozu, który właśnie dzięki pomocy cywilów przedostał się przez druty. Wcześniej to było wręcz niemożliwe. Bez tej pomocy tych okolicznych ludzi, którzy pomagali jak tylko mogli więźniom.
Przepraszam, ale chyba czas zacząć koncert.
Dobrze, dziękuję.